Siemka, ja jestem Adacho i witam was w kolejnym odcinku Koku. Tańczę tango! K-O-K-E! Tańczę tango! <clears throat> Aż mi się przypomniały stare czasy w akademiku, jak słuchaliśmy czegoś takiego. Czyli komentarze, od których łysieję. Ale zanim wyłysieję, a mam dzisiaj z czego łysieć, ponieważ naprawdę bardzo dużo komentarzy zadaliście pod poprzednim odcinkiem i może nie ze względu na samą ilość, ale na ilość fajnych pytań. I bardzo było mi przykro, jak zobaczyłem, że były jeszcze komentarze, które <coughs> mogłem uwzględnić i nie mogłem tego zrobić ze względu na to, że było ich po prostu za dużo. Także jeśli mi się uda, to kilka komentarzy z poprzedniego odcinka umieszczę również w następnym, także... Ale tak czy siak, to nie zwalnię Was z odpowiedzialności i zadania kolejnego pytania. A jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje tego kanału, to jest chyba coś, o czym nie muszę wspominać, prawda? Zanim zaczniemy, mimo wszystko chciałbym Was jeszcze zaprosić na stronę, którą prowadzi mój bardzo dobry, stary kolega. Jest to strona, gdzie wrzucane są najświeższe informacje ze świata anime, gier, technologii i innych rzeczy. Strona nazywa się Murasaki Shiroi. Strona ma również fanpage na Facebooku, więc jeśli byście zechcieli wejść i dać lajka, to naprawdę mi i mojemu kumplowi byłoby bardzo miło. Ale żeby jeszcze podsycić tutaj trochę emocje, dodam, że planuję od wakacji, bo wtedy będę po studiach i będę miał trochę więcej czasu, sam od czasu do czasu pisać tam jakieś małe artykuły, ewentualnie robić może jakieś quizy związane z Dragon Ballem, ponieważ strona nie tyczy się konkretnie Dragon Balla, mimo tego, że w logo możecie zauważyć główkę Frizy. Tyczy się wszystkich anime, także jeśli jesteście zainteresowani nie tylko Dragon Ballem, to myślę, że znajdziecie tam swoje miejsce. Murasaki Shiroi, jeszcze raz zapraszam, linki macie w opisie i do fanpage'a, i do samej strony, także jeśli byście zerknęli i zostawili ewentualnie lajka, byłoby mi bardzo, bardzo miło. Let's begin. Kasta Gaming. Kasta, masz chuj z ciasta. Hashtag kokeł. Czy Bóg zniszczenia może zniszczyć samego siebie? Wydaje mi się, że tak. Nie ma rzeczy, której Bóg mógłby nie zniszczyć. Wydaje mi się mimo wszystko, że rzecz a osoba to są dwie różne sprawy. Mimo wszystko jestem w stanie powiedzieć, że gdyby chciał, to by mógł zniszczyć samego siebie. Autodestrukcja może nie jest to dokładnie to samo, ale jakby popełnienie samobójstwa w Dragon Ballu wiele razy miało miejsce. Jeśli mowa o zrobieniu hakai na siebie, mam wrażenie, że to też można byłoby wykonać. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby dbać o zdrowie psychiczne bogów zniszczenia, żeby przypadkiem nie mieli, wiecie, im więcej samobójców, tym mniej samobójców, tak? Jak to mówi stare powiedzonko. Mozart, cześć Adam. Zwykle jak robisz obiady, to jaką preferujesz kuchnię? Włoska, makarony, pizza, lasagna, amerykańska, burgery, frytki, polska, a może bardziej orientalna? Pozdrawiam. Pozdrawiam serdecznie. Jak czytam te wszystkie nazwy potraw, które oczywiście znam, to chyba właśnie mi uświadomiłeś, że najczęściej przygotowuję sobie obiady z kuchni włoskiej, ze względu na to, że bardzo często robię sobie spaghetti carbonary, albo bolognese, albo napoli. Na robienie własnej pizzy nie mam tutaj warunków, ale znacie mnie, więc wiecie, że jestem pizzożercą. Lasagne też bardzo lubię.
Odnośnie burgerów i frytek to rzadko jadam. Z polskiej to jestem bardzo dużym fanem pierogów ruskich. Może nie oświecę większej ilości z Was, ponieważ to raczej nie jest aż takie... To raczej byłaby rzecz, którą w dzieciństwie można byłoby się zachwycić. Teraz raczej już są wszyscy tego świadomi, że pierogi ruskie nie są od Rosji, tylko od Rusi, czyli krainy geograficznej. Dobrze mówię? No, czy to tam czegoś tam. Wiecie, o co chodzi. LSSJ4 Goku! W sumie Goku to wcale nie jest aż taki zły zapis, ponieważ jest to U z taką kreską w imieniu Goku i tak samo jak jest arigato, to też arigato się można napisać. Nie wiem, ja się do końca nie znam, ale widziałem też takie zapisy. Adacho, oglądałeś może Dragon Ball GT biografia Goku Juniora? Jak tak, to jak oceniasz? Oglądałem kiedyś tylko samą końcówkę i jak czytałem to pytanie, to w sumie sobie obejrzałem i powiem szczerze, mam mieszane uczucia. Jako że są tam bardzo oklepane schematy i najbardziej irytowało mnie to, jak bardzo ten mały Goku Junior jest popychadłem. Przecież to jest rodzina Goku, tam musiała zajść jakaś pomyłka, to jest dziecko listonosza. Niemożliwe, żeby ono dawało się pobić dzieciom w szkole, no to jest niesamowite. Sam ten specjal jest, no powiedzmy, taki sobie, dam mu 5 na 10. Marcel Pastek, <laughs> Marcel Pastek, masz może swój kanał na YouTubie? Tak, tak się składa, nie wiem, czy wiecie, że założyłem 9 lat temu, ponad 9 lat temu kanał na YouTubie. Jeśli chcecie, to możecie wejść, nazywa się Adacho, możecie też zostawić suba, będzie mi bardzo miło. Staram się tam wrzucać codziennie filmy odnośnie Dragon Balla i nie tylko, także jeśli moglibyście zerknąć, byłoby mi bardzo, bardzo miło. Link znajdziecie w opisie. Haksu, siemka, mam pytanko. Do której piosenki z DB, dbz, DBGT bądź Super masz największy sentyment? Chodzi mi o openingi i endingi. Wydaje mi się, że nie zaskoczę was decyzją, jak powiem Szala Head Szala. Lubię też pierwszy ending z Dragon Balla Z, o ile był on pierwszy, tam gdzie Gohanek mały idzie po takiej przekręcającej się kuli ziemskiej i w ogóle, to jest też mega fajny motyw i w zasadzie jakbym miał powiedzieć sentyment, no to chyba właśnie do tych dwóch. Atrox the World Ender. Cześć Adasiu. O proszę, nowe słowa. Skoro <laughs> formalności mamy za sobą, oto i moje pytania. Skoro Kale jest odpowiednikiem Broliego, 1 na milion, to czy przy odpowiednio długim starciu po utracie kontroli mogłaby przerosnąć siłą naszych protagonistów? Tak mi się wydaje, aczkolwiek tutaj też było pytanie zadawane w komentarzach odnośnie tego, czy Broly mógłby dostatecznie długo walcząc przewyższyć aniołów i postaram się odpowiedzieć tutaj na dwa pytania naraz. Ze względu na to, że rośnie cały czas ki, to jakby zwróćcie uwagę też na to, jak rosło ciało Broliego. Broly na początku był bardzo umięśnionym, ale dość szczupłym mężczyzną. W miarę postępu walki, za każdym razem jak powiedzmy dostawał nowego boosta, czyli za pierwszym razem jak opanował formę Ozaru w ludzkiej formie, potem jak wzmocnił się do Super Saiyana, a potem w walce z Gogetą wszedł w pełną moc i miał zielone włosy, to jego mięśnie cały czas rosły. Tak samo było z Brolim w Dragon Balla Z, z Dragon Balla Z i wydaje mi się, że mimo tego, że jego ki faktycznie nie ma limitu i może wzrastać do bardzo dużych rozmiarów, to jego ciało miałoby limit i tak jak w przypadku Saganbo w Sadze Moro, jego ciało mogłoby po prostu tego nie wytrzymać i wybuchnąć. Odnośnie Kale. Kale wydaje mi się, że byłaby w stanie przerosnąć siłą naszych protagonistów. Czy fuzja Kalifly ze wściekłą Kale byłaby potężniejsza od Kefli, którą znamy? Nie, ponieważ tutaj w zasadzie chodziło o to, że Kale opanowała tę siłę i potrafiła zachować swoją świadomość, więc to, że wcześniej była wściekła, To nie znaczyło, że jest silniejsza, po prostu była w stanie opanować tę siłę i sam fakt, że przywróciła się sama do swoich zmysłów i była w stanie opanować, powiedzmy zapanować nad tą mocą, nie sprawił, że ucierpiała jej siła, że straciła na sile. I odpowiadając też jeszcze pośrednio na trzecie pytanie, które brzmi, czy przy takiej fuzji Kalifla mogłaby ucierpieć przez swoją kejlową połówkę, która non-stop przybierała na sile? Nie, ponieważ zwróćcie uwagę na to, że Kefla również non-stop przybierała na sile. Jej kij nie miała rozmiarów, rozszerzała się do niewyobrażalnych rozmiarów. Prawdopodobnie ta kaliflowa połówka sprawiała, że ta ki, mimo tego, że wzrastała bardzo szybko, to może miała swój jakiś tam limit, ale Kalifla na tym nie ucierpiała, także wszystko to mogliśmy zobaczyć w anime. Pozdrawiam serdecznie. Loczek. Instant Transmission działa przez teleportację do czyjejś ki, więc czy możliwa jest teleportacja poprzez pozostawienie w miejscu swojego lub czyjegoś ki, jakaś kula czy coś i w danym momencie teleportowanie się do niego? Wydaje mi się, że tak. Perła miodowa czy klasyczna? A może tajlandzki wynalazek? Perła miodowa to jest piwko, które Jakub Nowak kazał mi wypić, jeden z moich widzów wspierających, i od razu powiem, że tak smakuje mi, ale wolę klasyczną. A tajlandzki wynalazek też był bardzo smaczny, ale perła jest w moim sercu, tu mam serce jakby co, i trudno będzie ją stamtąd wypędzić. Łukasz Gaś, siemka Adacho, mam pytanie, czy Ki, Nen, Czak, Szakr, Czak, to jest chyba coś z Naruto, prawda? Przepraszam fanów Naruto, ale nie wiem, jak to się czyta, czy to się czyta szakra, szakra, czakra, nie mam pojęcia. To po prostu inne nazwy tego samego zjawiska, czy to zupełnie coś innego? No nie wiem, ponieważ nie oglądałem Naruto, ale Nen, odnosząc się do Ki i Nenu, to oba są czymś w rodzaju energii życiowej, ale jednak się różnią. Pozdrawiam serdecznie. Myślę, że można byłoby powiedzieć, że jest to mniej więcej to samo zjawisko. Oczywiście wiemy, że w prawdziwym świecie bardzo trudno, a w zasadzie nie wiem, czy niemożliwe, bo wiecie, są tam jacyś mnisi w Shaolin, gdzie niszczą palcem 10 cegieł i ja nie wiem w zasadzie, czy to prawda, czy może oni używają jakiegoś ki, którego nie widać, ale generalnie uważam, że jest to wymyślony przez autora danej mangi zamysł, który mimo tego, że polega mniej więcej na tym samym, to może się różnić szczegółami. Uważam, że Nen był bardziej czy realistycznie przedstawiony w Hunterze, może same podstawy Nenu były bardzo realistycznie przedstawione, chociaż te umiejętności, wybieranie swoich umiejętności to już było mega bardzo takie animowe. Uważam, że to są po prostu inne nazwy podobnego zjawiska, niekoniecznie tego samego, ale bardzo podobnego. Banix, no witam Cię, Adacho. Czy uważasz, że Vegeta kiedykolwiek prześcignie Goku siłą? A może już prześcignął w Dragon Ballu Super, tak? Tylko że Goku znowu go prześcignął. Siła nie jest najważniejsza w życiu. Są jeszcze inne rzeczy, które są cenne. Na przykład inteligencja, mądrość, umiejętność stania na rękach. To są rzeczy, które są ważne w dzisiejszym świecie, prawda? Zwłaszcza stanie na rękach. Patryczek, Adacho, ktoś zjadł mi schabowe i deser, ciasto i budyń. Co gdyby Goku poprosił Whisa o wstrzymanie w jego krwi boskiej ki po to, by osiągnąć LSSJ, ten zielony? Przeczytałem to pytanie, ten komentarz w zasadzie tylko ze względu na to, żeby udowodnić wam, że jak nie dacie łapki w górę, to zjem wam faktycznie ten obiad, ponieważ Patryczka schabowy i deser zjadłem ja. Pytanie nie ma absolutnie sensu. Whis prosi o wstrzymanie w Goku boskiej ki, żeby osiągnął LSSJ?
Ja się czasem zastanawiam, co wy pijecie, kurwa. Wy mówicie, że ja jestem pijakiem. Z innej beczki, twoje ulubione auto, które najbardziej ci się podoba. Maluch! Albo Łada. Nie jestem fanem aut. Nie jestem przeciwnikiem, ale nie lubię aut, po prostu. Starry the Star, obviously. Hashtag pytanko dla Adasia. Jakie są twoje ulubione warzywa i znienawidzone? W młodości przypięto mi łatkę osoby, która nie lubi warzyw, a prawda jest taka, że ja w zasadzie nie lubię tylko pomidorów i ogórków. I to nie jest tak, że nie lubię i za nic w życiu ich nie zjem. Jadłem pomidory i ogórki kilka, no nie kilka, no wiele razy w życiu jadłem pomidory i ogórki i nie smakują mi, nie lubię ich jeść, jak nie muszę, to ich nie jem. Nie mam żadnych znienawidzonych warzyw, całą resztę warzyw jem. Marchew, brokuły, szpinak, ziemniaki, groszek, wszystko. W sensie nie kupuję sobie tego w sklepie i nie robię z tym dań, ale jak na przykład gdzieś to jest, to nie wyrzucam tego. Nie mam żadnego znienawidzonego warzywa. Powiedziałbym, że ogórek jak już. A ulubione? Marchew, ziemniaki, buraki. Dajcie spokój. Patryk Grzegrzółka. Siema Adacho, czy myślałeś kiedyś nad zrobieniem rankingu coli? Na przykład Hop Cola, Pepsi, Cola? Nie, ponieważ nie piję takich rzeczy i wam też odradzam, ponieważ to jest bardzo niezdrowe dla organizmu, a od niedawna również dla portfeli. Także takich rzeczy nie będę promował. Powiedział ktoś, kto zrobił ranking piw. A piwo akurat to jest dobre, tak? Kaiser Wilhelm II. Cześć Adacho, czy gdyby Cell zaczął trenować, to też mógłby osiągnąć formę Golden jak Frieza? Golden, Golden, Golden. Pozdro dla kumatych. Mógłby, oczywiście, skoro miał komórki Frizy, to mógłby zrobić wszystko to, co zrobił Frieza. Oczywiście, że tak. Mr. Fords, jak uważasz, Adacho, czy gdyby Goku i Vegeta zrobili taniec fuzji, pokonaliby Jirena bez konieczności wprowadzania w świat DBS Ultra Instynktu? Tak, ponieważ Gogeta bez Ultra Instynktu pokonał Broliego, a Broly był silniejszy od Jirena. Matematyka, rozumiecie? Najebany, weź pozdrów Pawła, bo zżygał się u mnie ostatnio i ja musiałem sprzątać. O kurde, Paweł, no wiesz, jak mogłeś tak koledze przykrość zrobić, ale wiesz co? Będziecie się z tego kiedyś śmiać. Szanuj swoich przyjaciół, kolegę. Paweł, nie wiem, czy jesteście przyjaciółmi, kolegami, znajomymi, może braćmi. Szanujcie się nawzajem i nie sprzedawajcie się na psach. Moldun. Czy jak Poland Rock, inaczej się to pisze, dawniej Woodstock się odbędzie, czy pojedziesz i czy kiedyś byłeś? Nie wiem, czy pojadę, nigdy nie byłem, od razu powiem. Na dwóch festiwalach, na których byłem, to w 2015 i 2016 roku na Openerze. I z Openerem w 2016 wiąże się bardzo fajna historia. Zwłaszcza, że to ta opaska, którą mam od samego początku dosłownie nagrywania Dragon Balla, jest na mojej ręce bez przerwy i to jest właśnie na pamiątkę tamtego wydarzenia. Jak będziecie grzeczni i będziecie chcieli, to może wam kiedyś opowiem, dlaczego cały czas ją noszę. Michel08. Cześć Adacho, jeżeli Broly wzmacnia się podczas walki, to czy mógłby... O, to właśnie mówiłem. To odpowiadałem już na to pytanie wcześniej. Michel, nie ma sprawy. Gdybym miał niezniszczalne ciało i jego ciało mogłoby pochować taką kij, mógłby.
Tak myślę. Tylko że ta walka trwałaby bardzo, bardzo długo. I nie wiem, czy byłby w stanie ktoś mu dać taki bodziec w sumie, żeby się non-stop wzmacniać. White Widow. Jak odsubuję i zasubuję znowu i tak w koło, to będą cały czas ci rosnąć nowe włosy? Nie, ponieważ jeden włos na mojej głowie to jest jedna nowa subskrypcja. Także jeśli jesteście stałymi widzami, to włosy, które już wyrosły dzięki wam, są zdrowe, silne, piękne i pielęgnuję je codziennie. Także bardzo wam dziękuję. A dla osób, które jeszcze nie subskrybują tego kanału, to jest właśnie szansa na to, żeby dać nowe życie. Rozumiecie to? Zachęcam, zachęcam, zapraszam. Spokojnie, chodźcie wszyscy, tutaj się wszyscy pomieścimy. Smoferek, hej Adacho, mam pytanie, gdzie jest Ciaocu i czemu go nie ma na filmach? Ciaocu kameruje. Nie ma takiego słowa jak kameruje. Ciaocu jest za kamerą. Ruskie pierożki. Lubię. Mam pytanie, czy Goku mógłby ładować Genkidamę w formie Ultra Instynktu? I to jest na pierwszy rzut oka pytanie, które raczej ma jasną odpowiedź, ale jak się zastanowimy, to zwróćcie uwagę na jeden fakt. Krillin powiedział, że na turnieju mocy, że Goku nie może ładować Genkidamy w formie Super Saiyana ze względu na to, że w formie Super Saiyana jest głęboko zakorzeniona w nim złość, ponieważ Super Saiyan jest to transformacja, którą trzeba, no potem się okazało, że jednak nie trzeba w przypadku Saiyan z szóstego Wszechświata, ale przyjmijmy na to, że jest jakaś tam forma złości. Genkidama jest to technika, której można użyć tylko na złych przeciwnikach, w sensie można użyć na kimś innym. Jiren nie był zły, ale generalnie Genkidama działa na złych przeciwników, dlatego nie można jej ładować będąc zezłoszczonym, bo jest to zła emocja. Tak w skrócie. Ale w formie Ultra Instynktu przecież wyzbywamy się takich emocji, czyli teoretycznie nie ma tam złości, nie ma tam żadnych emocji, nie ma tam niczego, co mogłoby ładowanie Genkidamy powiedzmy przerwać, zaburzyć albo uniemożliwić. Także mimo tego, że jest to czysto teoretyczny strzał, ponieważ do końca nie wiemy, jak to działałoby w tym przypadku, mam wrażenie, że jest to możliwe, żeby ładować Genkidamę w formie Ultra Instynktu. Może tutaj zapominam o jakimś wielkim, powiedzmy, szczególe, którego w ogóle nie wziąłem pod uwagę i się okazuje, że nie jest to możliwe. Jednak wydaje mi się, że jakby biorąc pod uwagę to, że Super Saiyan i Ultra Instynkt różnią się w zamysłach między sobą, to tak, byłoby możliwe. I zwróćcie uwagę na to, Goku czasami jak ładował Genkidamę, to musiał pozostać w bezruchu i niektórzy mogli w niego strzelać, na przykład Omega Shenron w niego strzelał, a jakby był w Ultra Instynkcie, to mógłby robić Fajnie, co? Buster XR. Hashtag pytanie do Goku! Czy masz Twitcha i jaka jest twoja ulubiona gra z DB? Mam Twitcha, nawet planowałem streamować parę razy na Twitchu i to już było jakiś czas temu, parę miesięcy temu. W sensie chciałem się przerzucić czasami na Twitcha z YouTube'a, ale sobie pomyślałem, że raczej nie będę tego robił, ponieważ tutaj mam wspierających, tutaj mam fajne plakietki i tak dalej. Poza tym wszyscy subskrybujecie mnie tutaj na YouTubie, więc nie miałbym chyba potrzeby nawet przerzucać się na Twitcha. Ale konto mam już od dawna, oczywiście. Nawet kiedyś parę streamów robiłem dawno temu. Moja ulubiona gra z DB? Mówię to z wielkim bólem serca, ale Dokkan. Z wielkim bólem serca, ogromnym bólem serca. Niestety to było ostatnie pytanie, a może i stety, ze względu na to, że pozostał tutaj taki niesmak. Ale miałem dzisiaj mega farta w Dokkanie. Wstałem rano i mówię: Zrobię summona, bo mam wywalone w tę grę. Zrobiłem summona na banerze z nowym Freezą i nie miałem tam trzech kart tego Freezy nowego, Kefli i Goku z Namek. Boom! Animacja Zeno! Boom! Fuzja! Goku z Namek i nowy Freeza. Dziękuję bardzo. Tyle w temacie. Poszedłem się myć, poszedłem zrobić kupę i było dobrze. Nie musiałem wam tego mówić. Wyższe wykształcenie, a zaraz magister. Zapraszam serdecznie do subskrybowania kanału. Po więcej takich żartów. Bardzo dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu. Wcale bez okularów nie wyglądam jak krecik. Okulary to są zerówki. Ostatnio to sprawdziłem, bo można zobaczyć tak, czy się obraz jakoś różni, nie? Więc okazało się, że te okulary to zerówki. Pytacie się, jak to się okazało? To ty nie wiesz, jakie to okulary? Nie wiem, bo je znalazłem. W sensie były bezpańskie. Leżały w akademiku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeśli wam się podobał, nie zapomnijcie o zostawieniu oceny, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, ale co ważniejsze, zasubskrybujcie ten kanał. I jeszcze raz odsyłam was do Murasaki Shiroi, czyli do strony mojego kumpla. Serdecznie dziękuję za dotrwanie do tego momentu. Życzę wam miłego popołudnia i może dzisiaj jeszcze będzie stream. Nie wiem tego, ale może dosłownie w momencie, kiedy zobaczycie film, to za godzinę lub dwie lub trzy będzie stream. Także sprawdźcie na moim kanale, czy nie ma streama. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Dziana.